Ech, Lana, co ty wyprawiasz? Spróbuj trafić monetą do lejka. Nikt ci nie mówił, żeby nie ufać siostrze Lili? Tak, jesteśmy świadkami klasycznego pranka. Zobaczcie, jakie jeszcze kawały na rodzeństwie dla was dzisiaj przygotowaliśmy. Nie ma to jak domowa odnowa biologiczna z siostrą. Zacznijmy od ust. A gdzie proszę? Okej, teraz balsam. Ej! Dzięki, uwielbiam go! Spokojnie, Lili, dzielenie się jest przecież cnotą. Tak, w końcu mogę wypróbować tę maskę. Żartujesz sobie? Halo, nie wierzę. Hej, Kevin! Lana jak zwykle w swoim świecie. Zaraz dostanie nauczkę. Wystarczy odrobina zielonej farbki. Wyciśnijcie trochę do opakowania z maską. I dokładnie rozprowadźcie ją palcami, żeby pokryła całą płachtę. Szybko, wraca! Ukryj farbkę. Długo cię nie było. Teraz możesz nałożyć maseczkę. Świetnie! Wygląda całkiem zwyczajnie, ale zaczekajcie, aż ją nałoży. Nigdy nie widziałam zielonej maseczki, ale co tam? Niech zadziała magia. Wystarczy kilka chwil. Zrelaksuj się, Lana. Okej, pora przywitać nową, rozświetloną i nawilżoną skórę. To uczucie podczas zdejmowania maseczki. Rozkosz. Fu! Co to jest? Udał ci się ten prank, Lili, nie ma co. Lepiej uciekaj. Z rana bardzo ważny jest refleks, zwłaszcza jeśli chcecie skorzystać z toalety. Sorka, regulowałam brwi. Ugh, ale zostawiła bałagan. Dlaczego nie jestem jedynaczką? Tylko wtedy kogo byś wkręcała? Do tego pranka potrzebujecie trochę mąki. To do dzieła. Przemyćcie ją do łazienki i wysypcie na biały ręcznik. Nie żałujcie. Musicie ją jeszcze wygładzić. Wygląda dobrze. Teraz tylko złóżcie ręcznik. Mam nadzieję, że Lili lubi zabiegi z mąki.
Co za intensywny dzień. Trzeba zmyć makijaż i się położyć. Zacznę od ust. I przemyję wszystko wodą. Lana! Co tam ćwiczysz? Chcesz się przyłączyć? Nie mam czasu, jem chipsy. Jak tam wolisz. Pokażę jej, jak poświęcać mi więcej uwagi. Namoczcie ręcznik w wodzie, kiedy nikt nie będzie patrzył. Ale chce mi się pić. Od razu lepiej. Dzięki. To rozciąganie mnie zmęczyło. Mega się spociłam. Ręcznik cały mokry. Dobrze, że wzięłam ten słoik. Boże, czy ja właśnie napiłam się jej potu? Misja wykonana. Granie w łazience jest spoko, pod warunkiem, że nikogo nie ciśnie na zewnątrz. Nie bądź taka, Lili. Otwieraj, bo mi pęcherz pęknie. Ale mnie to wkurza. Zaraz ją nauczę, że nie powinna mi wchodzić w paradę, kiedy korzystam z toalety. Zabawkowy karaluch. Ekstra! Połóżcie kilka takich robali na toalecie. I opuśćcie deskę, bo nie będzie niespodzianki. Łazienka wolna. W końcu mogę... A! Dzwońcie po pomoc! Atak karaluchów! Zaraz, dlaczego się nie ruszają? Bo nie są prawdziwe, Lana. Lili zapłaci mi za to. Ciężko się uczy z kimś takim obok. Lana, nie mogę się skupić. Wow, fajne ma to konto na Insta. Tracę cierpliwość. Pamiętasz, jak siostra wkręciła cię kiedyś z jajkiem? Chyba czas się na niej odegrać. Koniec tego dobrego, siostra. W kuchni aż roi się od przydatnych rzeczy. Wiem, co zrobię. Potrzebujecie kartki papieru i taśmy klejącej. Przyklejcie kawałek na kartkę w ten sposób.
Wybierzcie kosz na śmieci i przyczepcie ją do pokrywy od wewnątrz. Teraz wysypcie na nią trochę mąki. Wystarczy. Powoli zamknijcie kosz. Nic nie widziała, prawda? O, o, czas na dokładkę. Udawaj, że się uczysz. Tak, idzie prosto do kosza. I bum! Skąd to się tu wzięło? Co to ma znaczyć? Ha, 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 ha. To nie ja. Jejku, dlaczego to jest takie nudne? To może urozmaicisz nieco lekcję niewinnym prankiem? Wystarczy odrobina kreatywności i Nutella. Tyle w zupełności wystarczy. Wysmaruj nią paczkę chipsów od środka. Kiedy Lili sięgnie po dokładkę, to spanikuje. Genialne, co? Chowaj słoik. Mózg mi wyparował, to jest za trudne. Potrzebuję paliwa. Wow, co tam masz na ręce, Lili? Nie, tylko nie o twarz! I jak to się powstrzymać od śmiechu, Lana? Nareszcie koniec. Patrz na Lili. Szkoda, że siebie nie widzi. Nie ma to jak wieczór z serialem. Ej, mogę trochę? Ale z ciebie sknera, Lili. O, o, skończył się. Pójdę po dokładkę. Czas na mały żarcik. Z pomocą tej trąbki. Nie mogę się doczekać, aż się przestraszy. Szybko wróciłaś. Tak, patrzcie tylko na ten strach w oczach. Co to było? Prawie przez ciebie popuściłam. Niby mała rzecz, ale tyle hałasu. Myślicie, że uda wam się wkręcić rodzeństwo? Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi. I subskrybujcie kanał one two three go na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.